Czy ty też należysz do tych osób, które mają w domu osobne urządzenia do siekania, miksowania, mielenia, krojenia i tak w nieskończoność? Pozbądź się tych wszystkich urządzeń, które tylko zajmują miejsce i porastają kurzem. Wzięliśmy blender i zrobiliśmy z niego dwa. Obróciliśmy je do góry nogami, następnie połączyliśmy je ze sobą i umieściliśmy na górze silnik. Efekt? Nowość na światowym rynku. Dualetto rewolucyjne urządzenie o podwójnym napędzie. Pierwsze kompaktowe urządzenie kuchenne z dwoma napędami, dwoma nożami i jedynym w swoim rodzaju pojemnikiem o podwójnej komorze. Siekasz, miksujesz, ubijasz, rozdrabniasz, kroisz, mieszasz, mielesz, przesiewasz i przecierasz. Dwa razy szybciej, dwa razy lepiej, a wszystko przy pomocy jednego urządzenia. Dwa niezwykłe, zakrzywione noże są tak ostre, że kruszą pustaki w drobny pył w ciągu kilku sekund. Mięso zamienisz w tatar lub soczyste burgery. Wyczarujesz pyszne pasty do pieczywa dla swoich gości. Rozkruszysz kostki lodu do koktajli. Zmiksujesz owocowe koktajle dla swoich dzieci lub napoje wielowitaminowe i mleczne drinki, które zapewnią ci figurę jak u gwiazdy Hollywood. A wszystko to w ciągu paru sekund. Świeże i takie zdrowe. Na czym polega sekret? To zamontowany na górze silnik o mocy pięciuset watów z podwójnym napędem i systemem tnącym. Składniki przemieszczane są z góry na dół, z jednej komory do drugiej, w ruchu okrężnym, dzięki czemu stale doprowadzane są do noży. Ta trójwymiarowa ósemka gwarantuje podwójną moc i podwójną prędkość oraz doskonałe rezultaty przy zużyciu jedynie połowy energii. Silnik emituje ciepło, a ciepło się unosi, to dlatego w Dualetto silnik znajduje się na górze. Składniki przez cały czas pozostają świeże, a dwie prędkości gwarantują super szybką obróbkę. Ostre jak brzytwa stalowe noże z otworami bez problemu posiekają zioła. Twardy korzeń chrzanu zostanie starty w ciągu jednej chwili. Można zetrzeć parmezan do spaghetti i zemleć zboże, zachowując wszystkie jego witaminy. Nawet suche orzechy zostaną posiekane tak, aby idealnie nadawały się do ciasta. Mrożone owoce zamienią się w pyszne lody domowej roboty. Otwór w pokrywie umożliwia dodawanie składników w każdej chwili, także wtedy, gdy silnik pracuje. Wszystko zostaje doskonale wymieszane w trybie wolnych obrotów. Dzięki trzepaczkom o podwójnych skrzydełkach pyszne dressingi, sosy i zupy zostaną perfekcyjnie zmiksowane. Świeża bita śmietana? Żaden problem. Puree ziemniaczane będzie gotowe w kilka sekund. Nawet pokruszony lód, woda i kawa wystarczą, aby przyrządzić pyszny deser. Pojemnik i wszystkie akcesoria mogą być myte w zmywarce. Zamów swój własny Dualetto o podwójnej mocy. W zestawie otrzymasz przezroczysty pojemnik z dwiema komorami, dwa noże ze stali nierdzewnej, dwie trzepaczki o podwójnych skrzydełkach, pokrywę z otworem do napełniania, silnik o mocy pięciuset watów o podwójnym napędzie montowany u góry, dwie prędkości oraz tryb miksowania na wolnych obrotach, a także szczegółową instrukcję obsługi. W tej niewiarygodnie niskiej cenie otrzymasz również książeczkę z przepisami. Zadzwoń teraz, a otrzymasz kompletny system Dualetto. To także idealny prezent dla rodziny, przyjaciół i znajomych. Nie przegap tej niezwykłej okazji. Zadzwoń na numer podany na ekranie lub zamów system Dualetto z podwójnym napędem przez internet na naszej stronie internetowej w w w kropka mango kropka p l. Wykorzystaj tę niewiarygodnie niską cenę i złóż zamówienie. Dodatkowo otrzymasz książeczkę z przepisami Dualetto. Zadzwoń i zamów już teraz!